Dalej ja spać nie mogę. Godzina prawie w pół do 11, nie? W pół do 11 prawie. I jeszcze do Pietruszeczki, nie? Ja ci coś, Pietruszeczka, karzełku powiem, nie? Ty dla mnie nie jesteś Polakiem, ty dla mnie nie istniejesz. Ja ci coś powiem, ty masz tylko takie wyjście. Przyjechać tu, tłusto mnie tu przeprosić, elegancko, tłuściutko mnie tu przeprosić. Przy kamerze, bo tą historię już naprawdę dużo ludzi zna. Przy kamerze mnie tu elegancko przeprosić za tamten świński numer, bo z trybiałką żadnego świńskiego numeru nie było, bo nawet rolnik jej nie tknął, bo wylądowała w koszu i to wszystko. I nawet go za to nie mam zamiaru przepraszać. A ty wyjebałeś mi ten świński numer, ja nie wiem za co. Ja do dzisiaj nie wiem za co, nie? No. <laughs> Chyba za tą gandę, nie? No. No. I tylko masz takie wyjście, nie? A jeżeli mi jebniesz kłodę, będziesz nasyłał takie parówy jak ten stęc, jak te kurwa, jak ta parówa i dalej będziesz tu kurwa chciał coś szpącić i mnie kurwa przekabacać gdzieś tam na lewicę, że w końcu ulegnę i się wystraszę i się poddam, to się grubo mylisz. Tylko masz taką drogę, bo ja teraz, jeżeli jeszcze raz na mnie naślesz jakąś kurwę świńską, ja teraz nie ćwiczę, w ogóle nie trenuję, absolutnie nic, nie mogę. Mam od lekarza takie zalecenie, żeby nie trenować, bo mam z tym kręgosłupem i tak dalej, nie. To ja nie będę się tutaj spowiadał ze swoich tam kontuzji, nie. Jak to zaleczę, to może sobie kiedyś jeszcze poćwiczę, nie. Na razie po prostu nie mogę, nie. No. I nie mam zamiaru się szarpać swoimi kurwami. I tylko masz takie wyjście. Tylko takie wyjście masz, wrocławski kmioteczku. I nie ikuj mi tu bo jesteś śmieciem. Jesteś zwykłym, kurwa, frajerskim śmieciem dla mnie i to wszystko. Ja jestem dętym frajerem, a ty jest przez ciebie. Przez ciebie, kmiocie zajebany. A ty jesteś zwykłym frajerskim śmieciem, co masz tak za pazurami i pamiętaj jedno, ja wysypię wtedy wszystko, te fingle, te filoki raczej, nie? Te filoki tak zwane, nie? Wysypię wszystko, ten gwałcik, te filoki, jakieś tam inne niuanse, jak sobie przypomnę, nie? I zobaczymy, kto wygra, nie? Wiedz to. Pękają tylko rury. Na mrozie, od gorąca i bez powodu. Jak jeszcze raz ruro pękniesz i mnie załatwisz, jeszcze raz taką kurwą albo podobnymi, albo podobną, bo sam nie masz odwagi oczywiście, bo jesteś tylko śmieciem, To tak się wysypie, tak nasram i tak się wysypie, że będziesz, że to nie tylko ładna flaszeczka postawiona i przeprosiny, tylko będziesz tłustych adwokatów grubymi pieniędzmi opłacał, żeby się z tego wykaraskać. I wszystko na ten temat precz wrocławski, czarny, pierdolony kruku i tyle. No.